Patrzcie, co mi się trafiło. Dużo tego nie ma, ale z racji, że mam gdzie zabrać, pakuję i jadę. Do zobaczenia później. Znowu jestem na pasiece. Ostatnio jak kręciłem film, nakręciłem chyba, nie pamiętam ile filmów, ale gadam, gadam, o jest choineczka w, pod, nad pszczółkami wkopana. Jak to wszystko działa, to zobaczycie z moim złomem. Oczywiście kapnąłem się dopiero przy ostatnim filmiku, jak kręciłem, już zacząłem kręcić ostatni filmik dla Pelikana, Kaniowa i innych, co te kapsle łykają. No ale dzisiaj mam nadzieję, że nakręcę, bo mi się karta pamięci popsuła. Musiałem ją wyciągnąć i telefon działa normalnie. Straciłem kilka zdjęć, filmów, bo tamte co nakręciłem, to nie dało się. O, tutaj. O co chodzi z moim złomem? Jak jadę na pasiece, nie wiem ile tu jest z kilo. Z trzy, cztery, jeszcze aluminium trafiłem. To dzisiaj się trafiło, bo nawet nie miałem co przywieźć, bo jak w sobotę wywiozłem. No i o co chodzi z moim złomem? Jak jadę na pszczółki, w szczególności latem, po zimą to zbieram w piwnicy albo w pracy i sprzedaję na bieżąco po czas. Bo żeby specjalnie przywozić złom, no to się nie opłaca, wiecie. Ale z racji tego, że jak przyjeżdżam latem te do złom, to przywożę kilogram, dwa, dziesięć, suszarkę i to się zbiera i sprzedaję raz w roku, raz na dwa lata. Biorę busa z pracy albo te i raz y, busa wziąłem. To tak, jednego dnia zapakowałem siedemset kilo grubego, a drugiego pięćset blachy, bo się nie dało za jednym razem wszystkiego zabrać. Więc tu też, jak ktoś się nadaje ze złomu, grill był ze złomu, rower ze złomu, taboret ze złomu. O, tu wujek miał takie rozpadające się biurko yy, drewniane z płyt. Wziąłem je, połamałem, przywiozłem mu biurko metalowe i będzie służyło dłużej niż to biurko yy, z płyty. To tamto i tak było z piętnaście lat dobre stało, jak nie więcej. Ja rozpakuję tylko złom i zaraz się widzimy. Bo też kręciłem filmik w pracowni i gdzie indziej. No to do zobaczenia. Jesteśmy, ja mam takie dwa pokoiki. Tutaj mam nogi od stołu, stół. Jest mój kombinezon pszczelarski, piłkarzyki, jakby ktoś sobie chciał pograć. Więc te. Tutaj mam wiaderka po karmie, swoją piłę. Mówię, ja byłem wtedy, nagrywałem, nie nagrywało się. O, jak tu ślicznie pachnie.
Y, tu mamy podkurzacze, jakieś ramki, jakiś sprzęt pszczelarski. Wybrałem go na rajd z Z H P-u harcerski. Tutaj wirówkę, wirówki nie ciągałem. Też by dzieciaki pewno się bawiły. Jest tu ogólnie bałagan, ale to jest bałagan zimowy. O, to jest to, co w sobotę wyciągnąłem. Jeszcze jest trochę martwych pszczół. Tutaj powsadza, powchodzone w środek. Same odwłoki wystają. Nie chcę się wyostrzyć. No. Tutaj szuflady pokazywałem. Tu jakiś alkohol. Wujek o nim nie wie, bo już by go nie było. Tutaj była y, miedź wypalona. Zabrałem ją do Koszalina. Będzie dla Łukiego kilogram miedzi miksu. Ciasto, jakiś sprzęt, dron, poławiaczki pyłku, więc o rojołapka. I mówię, no tu jest bałagan, że tak powiem, zimowy. O, taką lampę trafiłem, ona działa. Lampę pszczółki. Kiedyś na jadąc leżała przy śmietniku. I normalnie słoiczki, słoiczki w dobrej cenie, bo takich już nie kupię. Dobra, idziemy dalej. Zaraz zobaczycie, powiecie, czy jestem świrem, czy nie. Tutaj mamy tak, wytapiarkę słoneczną w wosku. Boiler, który sprawny, szkoda go złomować, może kiedyś u wujka przyczepię, bo on latem musi zawsze palić w piecu, jak chce ciepłej wody, a tu się włączy i woda będzie raz, dwa. Zrobiłem sobie w zeszłym roku na ramki i susz pszczeli taki wieszaczek. I te, ale teraz powiedzcie, czy jestem świrem. Antena. O, wózeczek. Tam jest nierdzeweczka oczywiście. Ale tu jest wózeczek, który na magnes albo sprzątanie lasu idealny. Co prawda koła by mogły być większe, ale no trzy minuty wózek jest złożony. To był mojego taty, którego, który on woził od samochodu do działki jakieś rzeczy, tak? Czy jak było coś z działki ważne. A teraz napiszcie mi w komentarzach, czy jestem świrem. To są puszki, bo ja nie zbieram ich zawodowo, bardziej przy okazji. Jak tutaj te, patrzcie. Tu jest sto szesnaście kilo, kilo puszek. Tu mamy cztery kilogramy, tu pięć, tu mamy też cztery, tu mamy siedem, w tym worku jest, o, ciemno, dwadzieścia trzy, lampę mogłem włączyć i tu też jest trzydzieści, nie? Oczywiście pięćdziesiąt pięć kilo było w tym jednym worku, Ale to było gniecione wózkiem elektrycznym, więc takim paleciakiem, więc no to nic dziwnego, że nie cały worek, bo to chyba było tyle puszek, że jeszcze mógłbym wsadzić, było pięćdziesiąt pięć kilo, ale przesypałem to na trzy worki później. Albo na dwa, nie pamiętam dokładnie, ale tu jest sto szesnaście kilo puszek, dlatego też ubolewam to, że sprzedałem ostatnio czternaście kilo. No ale to życie, to był, już nie ma co patrzeć, co było, a nie jest, nie? Dobra, a teraz będzie niespodzianka dla Pelikana, Kaniowa i innych, co kapsle łykają. O, a teraz to taka niespodzianka dla tych, co kapsle łykają. To są kapsle. To są kapsle zbierane przez kilkanaście, jak już te lat, wsadzane do woreczków od chleba. Uzbierało się już cztery pełne. Ja podejrzewam, że tu mógłby się jakiś znaleźć, którego pelikan nie ma w kolekcji. Jest tu, by grzebania było, miałby dużo zabawy. No ale to są kapsle wujka, więc one zostają, ja nie mam do nich praw. Nara, pa, do następnego filmiku.